Dzień dobry wszystkim, z tej strony Klaudia. Dzisiaj przechodzimy do drugiego odcinka z przygód naszej Barbary w The Sims 4. Także już wznawiamy. Ostatni odcinek to był odcinek pierwszy tak naprawdę, czyli zaczynaliśmy serię, tworzyliśmy naszą Barbarę Kawkę. I jedyne, co nam się jeszcze udało zrobić, to kupić działkę. Dzisiaj przechodzimy już dalej do jej przygód, czyli przede wszystkim zbudowania domu. Może to jeszcze nie być tak piękny dom, jak tutaj te obok. Tak naprawdę to będzie domek taki bardziej chwilowy. <laughs> Tutaj mamy, że nasza Barbara jest asystentką menadżera. Okej, 23 zł, znaczy simoleony za godzinę. Praca za 2 dni, pracuję od poniedziałku do piątku, 9:17. Boże, co za nuda, ale dobra. Rozumiem jak najbardziej. Ona, jako że jest właśnie taką osobą bardzo skrytą, nie chcącą się bardziej pokazywać światu, raczej by poszła właśnie do takiej typowej pracy 9 to 5. Także rozumiem, na początek myślę, że to jest dobry pomysł. Później zobaczymy, jakie aspiracje z czasem do niej przyjdą. Także przechodzimy do trybu budowania. Pamiętajmy, mamy bardzo mało pieniędzy. Zaczęliśmy z kwotą 25 tysięcy, aktualnie jest 23 500. No dobrze, trzeba będzie coś tutaj ciekawego zrobić. Może zobaczmy najpierw rzeczywiście galerię, czy znajdzie się coś fajnego. Zróbmy najpopularniejsze. Parcela, która 30 na 20, czyli nasz rozmiar, cena od... Spróbujmy do 10 tysięcy coś znaleźć. O kurcze! O kurcze, jakie fajne rzeczy! No oprócz tych oczywiście. <laughs> Tutaj o tym nie mówię. Ale mówię na przykład o tym domku i ile on kosztuje. Jeszcze raz. 8 tysięcy, taki domek. Dobra. Zobaczmy w środku, jak wygląda. Nie no, świetnie, naprawdę super. 30 na 20, 10 tysięcy, Most Popular 2024, congratulations, I like it, BTW, cute house. Także powiedzmy, że domek bardzo fajny, jednak ja bym tutaj zrobiła go bez wnętrza, bez wyposażenia, tak żebyśmy mogli sobie te wyposażenie właśnie zrobić po swojemu. Jestem bardzo zdziwiona ceną, 8 tysięcy to jest bardzo fajna cena, ale możemy zrobić to jeszcze taniej. <laughs> Także niewyposażony. I tak, zaczynamy i zobaczymy, co nam tu wyjdzie.
Jak widzicie, nasz domek właśnie przyszedł, <laughs> został dostarczony. Bardzo ładny. Co to jest? To nie jest basen, to jest jeziorko, nie? A w sumie szłoby powiększyć taki delikatnie basen tutaj, zrobić mały. No, oczywiście miało być skromnie, ale jak zwykle idzie bardzo dobrze. Bardzo ładnie tu wygląda, tylko są właśnie te pokoje całkiem duże. Tutaj mamy dwa, w sensie dwa pokoje mamy, które są naprawdę zbędne. Tu sypialnia, tutaj łazienka i tu jest pokój wolny. Tak naprawdę nie wiem, czy nie zrezygnować z tego pokoju, albo nie. Tak sobie myślę, że jednak nie. Jeśli nasza simka będzie miała jakieś pasje, a pamiętam, teraz na to nie wejdę, ale pamiętam, że tam było chyba malowanie, gotowanie czy coś w tym stylu. Także możemy tu trochę pomajsterkować i albo powiększyć ten pokój i zwiększyć trochę kuchnię na przykład. To jest chyba dobry pomysł, żeby zwiększyć tą kuchnię. Także już się do tego zabieram i zaraz Wam wszystko pokażę. Zobaczcie, co mi się udało zrobić. Trochę zmniejszyłam niektóre powierzchnie, niektóre zwiększyłam, usunęłam tutaj okno. Nie podoba mi się jeszcze tutaj na zewnątrz, jak to wygląda. W sensie jest to ładnie zrobione, ale chyba nie na tyle, żebym chciała to zostawić. Także to też będę z czasem zmieniać, jednak na razie sobie poczekamy. Dobra, a więc zabieram się za robienie za środek. Zacznijmy sobie od kuchni. Tak jak mówiłam, zostało na 15 tysięcy, to jest masakra. Nie wiem, czy nie zmniejszymy tutaj tego domku o kilka, bo to będzie... No w sumie dużo nam to nie da, ale to zawsze 180 zł, nie? Mniej do utrzymywania. Nie, dobra. Na razie zostawimy, w razie ostateczności będziemy coś zmniejszać, bo ten dom rzeczywiście jest bardzo duży. Dobra, także przechodzimy do obiektu według pokoju. Zaczniemy od kuchni. Tak, żeby szło w ogóle coś zjeść. Mamy tutaj z modów takie za jeden. One są przepiękne, szczerze mówiąc, ale nie za bardzo pasują do tego stylu, który jest tutaj aktualnie. Ja bym w ogóle zmieniła jeszcze może te tapety, bo mi się bardzo nie podobają te białe. W sensie to jeszcze, ale tutaj przy suficie, no nie podoba mi się to, więc przejdźmy sobie jeszcze szybko do góry.
Kurczę, uwielbiam ten niebieski. Wygląda świetnie, ale chyba nie, no. Niebieski? Czerwony? Takie mocne kolory. Coś trzeba znaleźć takiego bardziej neutralnego. O, w sumie ten brązowy jest bardzo ładny. Wszystko robimy w kolorach takich nude. Ale dobra, nie szkodzi. Będzie miała nudne życie po prostu. Przechodzimy do kuchni. I te są bardzo ładne. 183 jedno? O kurczę. No te z dodatków są fajne. To będzie trochę takie oszukanie. Boże, te białe jak one pasują. Dobra, no to chyba zrobimy sobie jednak te białe. Będzie malutkie oszukanie, ale one są naprawdę przepiękne. W ogóle da się zrobić taki, żeby tak to się zrobiło? Chyba się nie da. No nie da się. Także będziemy musieli coś pokombinować w innym stylu. Ale spróbuję, spróbuję i zaraz wrócę. Tak sobie pomyślałam, że nie będę kupywać tych górnych półek, ponieważ Simowie nigdy z nich nie korzystają, a one tylko kosztują, nie? Czyli no niby też jedynka. Jeden simoleon, tak, jeden simoleon. <laughs> O Boże, jak to wygląda. Ale to jest tylko na chwilę. Najpierw musimy zarobić dużo kasy i za całą kuchnię. Kurczę, nie pamiętam ile miałam wcześniej pieniędzy, ale wiem, że 15 coś. Więc daliśmy koło tysiaka. Koło półtora tysiaka, koło tysiaka. Teraz jakieś miejsce do siedzenia. Coś podstawowego oczywiście. Nie będziemy nic na razie tutaj wymyślać. Boże, co za mały telewizor. On wygląda jak monitor. Naprawdę. No dobra. Nie wiem, czy jej tutaj <laughs> kanapy nie dać, ale zostawmy jak jest. Dobra, podstawowe rzeczy mamy. Czemu wszystko jest białe? To jest chore. Zaraz przejdziemy do robienia jakichś kolorów tutaj. Zróbmy jeszcze szybko łazienkę, tak żeby była po taniości.
Ile mi poszło na tą łazienkę?
Ile?
Jezu, ta cała armatura tyle kosztuje. No niestety, to jest łazienka bardzo na szybko. W ogóle ten cały dom jest bardzo na szybko. I teraz tak, wejście mamy tutaj. To ja bym tutaj zrobiła taki pokój właśnie do rozwijania pasji. Taki cały ten pokój, to znaczy pokój, część pokoju będzie do rozwijania swoich pasji, ogólnie do sprawdzania, co się dzieje z umiejętnościami. Tutaj będzie część sypialniana. Dobra, to może przejdźmy do łóżek. Tak jak mówiłam, zostało nam 11 tysięcy. Uważam, że to jest całkiem niezły wynik. Niestety podwójne łóżka kosztują i jak kosztują już więcej, to są niewygodne. To jest 560 ewentualnie. Chyba kupimy podwójne. Ma duże mieszkanie, to niech ją będzie stać na przynajmniej dobre łóżko. Myślę, że od tego zaczniemy. Jest energia. Tu jest złagodzenie stresu i złagodzenie dyskomfortu, a kosztuje tylko tyle więcej, więc może nawet na to postawimy. A tylko to nie podoba mi się za bardzo wyglądem, szczerze mówiąc, ale po prostu będę musiała to przeżyć. O, pójdziemy w czerwony kolor. Te ściany są takie lekko różowo-czerwone. To zrobimy coś z czerwonym. Dobra. Może to jest największy błąd, jaki aktualnie popełniam, a może to będzie coś. Trochę mnie denerwuje to łóżko, bo takie czarne, czarne nie jest nigdy czarne, tylko jest brązowe. Tu widzę jedno czarne, które no znowu mi ten czerwony teraz nie pasuje do tego. Boże, to jest straszne, naprawdę. Dobra, radzę sobie dalej. Komoda 450, 500, 500, 470. Dziękuję ci, szafo. Komoda Enigma. Nie, no to chyba... Kurczę, do tego stylu pasowałaby nam jakaś taka komoda, coś w tym stylu. Ale znowu mi się to nie podoba. <laughs> Potrzebujemy czegoś czarnego, to jest pewne. No, ale nie takiego czarnego, a to już jest brązowy. Właśnie dlatego nie podoba mi się to łóżko, bo to jest czarny, którego nigdzie więcej nie ma. To jest ich czarny po prostu. I to już jest inny czarny znowu. Boże, problemy kobiety, nie ten czarny. To damy tak, żeby nie było widać. To jest jedno z tańszych, więc to jedno z tańszych będzie musiało przeżyć. Boże, jak to wygląda tragicznie. O nie.
Tak sobie patrzę, że na komputer na razie będziemy musieli poczekać 1400, a nam zostało już 8500. Także na to poczekamy. Jeszcze weźmiemy jakiś taki regał z książkami, żeby szło sobie wziąć książkę do czytania. Aha, stołek by się przydał, nie? Żeby posiedzieć. Pięknie. Miało być czerwono, jednak jest czarno-żółto. Też może być, też pasuje. Zostało nam 7500. Ten basen, co to jest właśnie? Czy to, mogę się dowiedzieć, co to jest? Czy to jest basen, czy co to jest? No, nie ma już nic, także się nie dowiemy. Aczkolwiek chcę zobaczyć, ile będzie kosztował basen. 300 za co? Za jedno? 1000, no, 1400 albo 1700 za taką wielkość. Ale zrezygnowałabym może jeszcze z tych krzaczków. W sensie wyglądają spoko, ale... I z tego też bym zrezygnowała. Wygląda to okej, ale nie jakoś tak, że mi się to super mega podoba. Ups, drzewko chciałam zostawić. I będziemy mogli sobie siedzieć na ławce. Grill. A w sumie to, a nie, może jednak nie, <laughs> patrząc po ich cenach. Mamy grilla gdzieś tutaj, z tego co pamiętam z ostatniego odcinka, tam. Także będziemy sobie na razie <laughs> korzystać z tego, co jest. Dobra. Kurczę, ta ziemia tutaj wygląda bardzo źle. Czy ktoś wie, jak to naprawić? No i niech zostanie. Taki troszkę zmieniany domek. Wydaje mi się, że wygląda bardzo, bardzo ładnie. Jest oczywiście potencjał, żeby zrobić tutaj kiedyś coś więcej. Aktualnie są najpotrzebniejsze rzeczy, czyli sypialnia, pokój do rozwijania się, kuchnia, malutka jadalnia, salon, łazienka. Dobrze, w takim razie będę z Wami szczera. Nagrałam już pierwszy dzień naszej Barbary w nowym domu. Jednak <laughs> mając za mało miejsca na dysku, nie zapisało mi się to. Już wszystko naprawiłam, wszystko powinno się zapisywać. Jednak szybko Wam przetłumaczę, co było w naszym pierwszym dniu. Ogólnie do Barbary przyszedł komitet powitalny, tak jak zawsze to bywa. I jednak wygrały u niej te cechy bycia samotniczką. Nie chciała za bardzo ludzi w swoim domu, ani nie chciała z nimi rozmawiać.
Już czuję, jak ciężko będzie nam sprawić, by Barbara spotkała partnera albo partnerkę na resztę życia. No ale chcemy tutaj stworzyć jakiś duży, duży dom, dużą rodzinę. W domu nic nie zmieniałam, nie dodawałam żadnych mebli. Tak sobie tylko zwróciłam uwagę właśnie na to, że Barbara jest strasznie samotna, ale pod tym <laughs> względem nie ludzi, <laughs> tylko zwierząt. Także pamiętajmy, że ona jest miłośniczką kotów. Także możemy pomyśleć właśnie o jakimś kotku dla niej, już nawet w idealnym miejscu tutaj. Myślę, że tutaj, albo tutaj, albo tutaj. Będzie miejsce, żeby dać mu właśnie drapaka. Leżanka oczywiście będzie gdzieś przy nas. Tak szczerze nie do końca wiem, jak to jest ze zwierzakami, z kotami bardziej w The Simsach. Także będziemy się wszystkiego uczyć na nowo. Tak wygląda dom, tak już Wam pokazywałam. Tutaj nasza Barbara. Także na dzisiaj będziemy kończyć ten odcinek. Jeśli Wam się spodobał odcinek z budowania, zostawcie proszę łapkę w górę, komentarz, co uważacie. <laughs> Od 1 do 10, jak tragiczny jest ten dom. Myślę, że chwilowo wytrzymamy w takim domu, później się będziemy gdzieś przenosić. Co jeszcze mogę Wam tutaj powiedzieć? Oczywiście zostawcie lajka, komentarz, zapraszam do subskrybowania. Tak jak mówię, dopiero zaczynam się rozwijać, także powoli do przodu. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, pa pa!